Dobra, Cooperation. Utwórz lobby. Nowa gra. Jakby nazwać tu nasz świat?
Bigfoot, ty gnoju.
Okej, może być. Halo, witam was wszystkich serdecznie bardzo. Z tej strony Chucken wraz z Maxplaierem. Gramy sobie dzisiaj w grę pod tytułem Bigfoot, ponieważ jest napisana <laughs> wielkimi literami.
A!
Max, przywitaj się.
Cześć. Jest to, że tak powiem, Finding Bigfoot, ale zmieniło nazwę na Bigfoot, więc...
Max, powiedz to poprawnie, bo jest dużymi literami.
Finding Bigfoot! Lokalne gazety zostały zalane wiadomościami o poległych ludziach.
To może, to czekaj. Lokalne gazety zostały zalane wiadomościami o poległych ludziach w Nacjonalnym Parku Rose Lake. W ciągu ostatniego roku dziesiątki ofiar zostały rozerwane lub zniknęły coś tam, coś tam bez śladu.
Za wolno czytasz.
Shit, man.
<laughs> Dobra, ogólnie jakby zarys gry jest bardzo podobny jak do kiedyś do gry Rake, tylko oczywiście no mamy tutaj nie Rake'a, tylko Bigfoota.
I karabin. No. Czyli po prostu taka jakby kontynuacja tego Rake'a, tylko że głównym antagonistą jest wielka przerośnięta małpa, która chce nas zeżreć.
O! Jezu! A! Co tu robi wilk?
Co?
Wilk mnie je! Co? What the heck? Już? To porąba!
Bigo!
Czym mam go bić?
Mam typa, kurde.
Kuźwa, wilk se przybiegł, no co jest? Kuźwa, ogarniałem jeszcze ten, ogarniałem sterowanie, a ten przybiegł zaczął mi gryźć.
<laughs> Ogarniałeś ekwipunek. W ogóle patrz, jaki profesjonalny komputer mamy tutaj.
Kule śledzące, o to ja chcę kule śledzące. Mamy latarkę?
O, pod F macie mamy latarkę.
Tak, pod F mamy latarkę. To ja wezmę sobie, ja wezmę kule śledzące, a ty weź kule karabinowe na razie.
A to wybieram kule karabinowe i karabin.
Dobra. Mięso. Biorę mięso. Biorę jedną pułapkę.
U, dron. Wezmę sobie, będę robił te.
Będziesz droniarzem?
Będę droniarzem.
Dobrze. Możesz być droniarzem.
Ale kurde, fajnie się zaczęło. Tu mamy wilka, możesz wziąć z niego mięso. Ja go zabiłem, oczywiście.
Gdzie on jest?
Tutaj jest biedny wilczek. Napadł na nas i zginął.
Gdzie?
Tu.
Gdzie kuźwa? Dawaj mi gnoja. Ty gnoju, ty kuźwa.
Jak dobrze wiem, w tej grze można zbierać gałązki, żeby tymi gałązkami przykryć pułapkę.
Po co ci gałązki?
Tak jak to było w Rake'u chyba.
Nie, w Rake'u nie można było.
W Rake'u nie ma... A w Rake'u chyba stawiałeś pułapki.
Nie. Pułapki tak, ale nie można było jej zamaskować.
No okej, skoro...
Mamy coś takiego jak mapa? Tak, mamy mapę, dobra. Jak się zbiera gałązki? O dobra, już.
Pod E.
Dobra, gałąź, gałąź.
Dobra. I teraz dawało się na przykład...
Tego raczej...
Powiedzmy, że ustawię pułapkę mniej więcej przy tym znaku.
No dawaj, ja to zobaczymy. I przykryj ją. Aha, bo mięso to jest przynęta plus jeszcze przykryj.
O, i maska, proszę. I przykryta pierwsza pułapeczka i mamy na nią kamerę.
Wow, wcale nie widać, że tu jest pułapka.
<laughs> Tak.
Ale to podobno działa na tą przerośniętą małpę, więc no. To może być bardzo ciekawe.
Bigfoot?
Ja bym się na początku trzymał szlaku tak na wszelki wypadek, jakby co.
Stopa!
I akurat teraz zauważyłem, że zgadnij co zauważyłem.
Stopa, gdzie jest? Że nie nagrywasz.
Nie, że mi nie przechwytuje mikrofonu w OBS-ie, ale na szczęście mam oddzielną kamerę, więc przez chwilę przepraszam was bardzo za dziwne audio, ale no.
Ale z ciebie nieprofesjonalny youtuber.
Jestem nieprofesjonalny, nie ustawiłem z VR-a. Na szczęście nagrywam osobną kamerkę, więc materiał będzie. W ogóle na mapie widać nasze kamery rozstawione.
To bardzo dobrze.
To jest duży plus.
Ej! Słyszałem coś.
Słyszałem też coś. Rozglądaj się na wszelki wypadek.
Cześć, stój, stój, stój!
Ty masz te pociski trakujące?
Tak, ja mam trakujące.
Okej. To ja mam zwykłe. Pewnie się, że mam zwykłe. Tak.
Ja mam trakujące, bo mam ty przy nich.
Okej, jest ładnie. W ogóle zauważyłeś, pod życiem mamy temperaturę ciała. O!
To jest bardzo... O!
O! O!
Jakie...
Promising! Wiesz, ja bym tu zostawił pułapkę.
Wiesz co ja tu zrobię?
Co ty na to?
Ja tu zostawię kamerę.
To zostaw kamerę, a ja za tym zostawię pułapkę.
<laughs> Nice. Ej, what? Co to jest? Shop!
Op?
Shop tutaj! No shop przebiegł, nie widziałeś go?
Nie, nie widziałem.
Normalnie shop przebiegł.
Zostawiłem pułapkę jakby, co? Jesus, ta mucha.
Dobrze.
What the hell, man.
Fuj. Okej, czyli jak przypuszczam, to zostawił Bigfoot, tak?
Tak, to zostawił prawdopodobnie Bigfoot.
Tylko że ta czaszka wygląda jak czaszka małpy bardziej niż, a nie czaszka człowieka. No przyjrzyj się. To nie jest...
Może zabił swojego rywala i tutaj powiesił.
<gasps> Albo to jego żona.
<laughs> Tak, jasne, teściowa może bardziej, nie?
<laughs> Albo lepiej teściowa, tak.
Kurde.
No dobra, ale jak on się tutaj objawia, że tak powiem? Od razu nas atakuje jak Rake, czy jest bardziej inteligentny niż Rake?
No chyba podobno bardziej inteligentny, nie wiem, jak to działa dokładnie.
No właśnie.
<clears throat>
W ogóle co to jest napisane na tym znaku? Że to jest szlak? No hunting!
No, no hunting. Pff, pff.
Nie będziecie nam mówić, co mamy robić.
Chcielibyście, kurwa.
W ogóle tak tego drona na plecach trzyma. Ej, weź wypuść tego drona, właśnie.
Tego drona mogę... W sumie ja bym...
Przetestuj gnoja.
A, bo dobra, mogę w sumie. Dron?
Przetestuj gnoja.
A...
Dawaj.
Jak mam nim sterować?
Leć!
A, pod tabem chyba, tak, dron.
I co?
<laughs> Cześć, dziwnie się tym steruje. Ty też możesz go kontrolować.
On widzi jakoś w ciemności. A widzę, jak ty sterujesz.
No.
Ej, dobre!
Tak, dobra, może zlecę na dół i go wezmę.
Ej, dzień drugi. Ej, zaczął deszcz padać. O.
Zaczął padać deszcz. Zacnie. I like it. W ogóle jest północ, zauważyłem teraz. Pod tabem masz godzinę.
Gdzie jest czas? Kurwa, jest pierwsza trzy.
Pierwsza 30, a nie północ. Chodź do mnie.
O, już 1:30, dobra, biegnę do ciebie. My się wracamy, Max. Tędy.
Aj, faktycznie, dobra.
Tutaj jest pułapka, którą zostawiliśmy na tego Bigfoota.
Tak. Spojrzałem dopiero teraz na mapę.
Ty masz jakieś pułapki przy sobie w ogóle? Zobacz. Bo ja już nie mam żadnych.
Jedną.
No to gdzieś jeszcze na szlaku jedną zostawimy.
Jedną. Wait for me. A będziemy słyszeć i dostaniemy jakąś wiadomość, że on wpadł w pułapkę na przykład?
Jak dobrze wiem, oglądałem gameplaye ze wcześniejszej wersji, no to życie Bigfoota pojawiało się u góry. Tak jak Rake'a.
Aha, a czyli tak jak Rake, tak jak Rake, okej.
No, ale nie wiem, jak to teraz w aktualnej wersji działa. Zostało zmienione na fajn...
Czy on jest duży?
Bardzo duży. O cię luju.
O, hiking trail.
Hiking trail. O.
O, idziemy, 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 idziemy.
Bo to przecież pięć tych całych zaginęło hikerów, czy jak oni tam mają po polskiemu.
Ciekawe, czy znajdziemy ich zwłoki.
Chyba znajdziemy? Tak przypuszczam.
Wait for me.
Plus pod shiftem możesz biegać jak coś.
Wiem, ale ja chcę, wiesz, trzymać atmosferę taką. O, mamy kierunkowskaz. Co mamy napisane?
Dobra.
Camp.
Swamp i campsite.
Swamp. O!
Ja bym poszedł w kierunku campsite'a najpierw.
Chodźmy na tego! Na Swampa!
Na bagna?
Do Shreka, chodź.
Dobra. Do Shreka. What are you doing in my swamp?
Do Shreka. No! Ja się w ogóle będę śmiał, jak on tam będzie.
<laughs> Nie, raczej nie.
Tak że Bigfoot to tak naprawdę Shrek.
Jak Bigfoot będzie na bagnie, to ja zacznę się śmiać.
To wtedy teoria spiskowa, że Bigfoot to tak naprawdę Shrek, się sprawdzi.
Tak.
Stopa, wyłaź!
Stopa. Duża stopa, where are you?
To, czy my odkrywamy szlak? Zobacz, na mapie się pojawia cały czas nowy szlak. Czy mi się wydaje?
Chyba odkrywamy szlak. Co to było? A, to lisek, okej.
Lisek. To nie...
Lisy wydają jakieś dziwne dźwięki w ogóle.
To jest cała zwierzyna normalnie tutaj.
Zauważyłem.
O, mamy swampy.
No.
I jest domek. Jest dom Shreka.
Gdzie? Gdzie?
Tam, daleko tam widzę.
A, dobra, też widzę. Ja bym do niego podszedł.
Pytanie, czy te bagna są jakieś toksyczne, kuźwa? No
Nie wiem, mają jakąś... Czekaj, wejdę do nich. Nie, nie są jakoś toksyczne. Ale zmienia się temperatura odczucia, jeżeli wchodzimy do wody.
dobra. No raczej, no bo woda jest zimna. Ale mam 36,6, więc zdrowy jest.
No, ja tak samo. Dom na bagnach.
Dom na bagnach! Shrek!
Uuu, otwórz.
Ty jesteś tu? Somebody, somebody.
Co tutaj znajdziemy? Nic ciekawego tutaj nie znajdziemy. Słyszałeś to?
<laughs>
I czekaj, czeknę kamery tak na wszelki wypadek.
No właśnie.
Jak się zmieniało kamery?
On chyba jest na bagnach. Bo wydał dźwięk.
Może jak gdzieś tutaj nie, ty rozstaw... Albo mi się zdawało, albo w tamtym kierunku coś się ruszało.
Gdzie? Wilk.
Tam. Jakie wielkie gówno, nie wiem, w montażu to zobaczę. Jesus, ja mam lekkie ciary, <laughs> Max, szczerze.
A tak kuźwa!
A tak kuźwa. Kurwa.
Bigfoota się boisz, oszalałem.
Tak, boję się Bigfoota.
Gdzie on jest? Pokaż mi gnoja.
Pytanie, czy jak zginiemy, to się odradzamy i możemy dalej na niego polować, czy to jest...
Nie. Po prostu giniemy.
Czy jak nas zabije? Czy jest i game over i od nowa?
Tak.
Super.
Tak jak było w Rake'u.
Nie no, w Rake'u się odradzałeś po prostu.
Nie, w Rake'u się chyba nie odradzałeś.
No jak? Odradzałeś się, mogłeś go upolować po prostu i tyle. Mówisz, że w tym kierunku gdzieś, te?
Ale nie, mam lekkie ciary. Zostaw tutaj pułapkę, może ja ją ten...
Na bagnach?
Tu, no. Skoro słyszeliśmy go na bagnach, to można zostawić.
No dobra. Dobra.
A ja rozstawię tu kamerę.
To czekaj. Pułapka. Teraz co?
Zostawię kamerę mniej więcej tu.
A pod czym się robi ten? Zostaw mięso?
Musisz wycelować, a nie możesz zostawić tutaj, co?
Aha, cały czas kół.
O, dobra, zostawiłem kamerę.
Ale czym to robię?
Musisz najechać na zostaw mięso. I kliknąć E.
A, dobra.
I ja zamaskuję.
I maska. No ja chciałem!
A, no, dobra. Mamy tu kamerę. Musimy ogarnąć, jak się zmienia kamery.
A, zrobiłeś kamerę, dobra. No może pod 1, 2, 3.
Tak, pod 1, 2, 3. 4.
No właśnie.
O, widzę nas, nice.
Pokaż gdzie.
O, ten, kamera 4, no elo, co tam. Możesz sobie zerkać.
Gdzieś po drodze może jakiś domek jeszcze znajdziemy i tam coś będzie w środku. Oglądałeś Beara Gryllsa? Nie wiesz, jak przeżyć w lesie?
O, oglądałem Beara Gryllsa. Kurna, jak byłem młody, to go cały czas oglądałem.
No właśnie. No a teraz kuźwa jesteś stary.
<laughs> No cóż.
No.
Młodość nie wieczność, niestety, ale chciałbym się wrócić do szkoły średniej. Przewrócone drzewa?
Bigfoot się... Ale patrz, jak każdy tutaj jest jakiś przechylony.
Ta, właśnie. What the fuck, man?
Uuuu!
To jest dziwne.
To może być jego territory tutaj. To może być jego territory.
Można go tu spotkać bardzo często. To jest napisane no hunting, no to fajnie.
No ale to wychodzimy teraz z tego rejonu no hunting, więc tutaj już można hunting. Okay. O, no, coś tu jest, jakieś Jest!
Słyszę coś?
Jest, biegnie!
O shit, man!
Aaaa!
O shit, <laughs> uciekaj!
Zostaw mnie! Zostaw! A! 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 A, wow, what? No on mnie atakuje, no bo... A! What the heck?
<laughs> Nie, zostaw mnie!
Zabił mnie!
Zostaw mnie!
A nie, powalił mnie tylko, dobra.
O, pfu, ała, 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 dobra, oznaczyłeś go przynajmniej tymi strzałami.
Nie wiem!
Jesus, mamy go na mapie.
Mamy?
On biegnie w kierunku kamery czwartej.
O!
Weź zobacz na tą kamerę.
Jak mnie Kamera 4.
Tak, biegnie w kierunku kamery czwartej.
Nie widzę go jeszcze.
Jest blisko niej. Między kamerą czwartą a trzecią. What the fuck, man?
Na trzeciej. Ja w ogóle wziął mnie za łeb, wyrzucił.
<laughs> Mnie tak samo.
Czekaj, bo ja nie widzę go, poczekaj.
O, jest koło kamery czwartej.
Mapa.
Idzie w jej kierunku.
Na lewo od czwartej. Dobra, dobra, zobaczę. Czy powinien być gdzieś tam. O, można zooma robić tą kamerą, ej, dobra.
Ta. Idzie w kierunku domu na bagnach.
Dziko.
Czyli tutaj nie podejdzie. Czyli tutaj nie podejdzie.
Tam, ale przynajmniej mamy go oznaczonego. Będziemy wiedzieć, kiedy będzie się chciał wrócić po nas.
Ty.
O, idzie w kierunku znowu kamery czwartej.
Kurczę, muszę... Czy ja mam lekarstwo? Nie mam lekarstwa.
Aż czeknę tę kamerę czwartą.
Kamera noktowizyjna, o kurczę. Wilki gdzieś tutaj są. Czekaj, to teraz to ja sobie zmienię na zwykłe. Mam tylko 5 nabojów zwykłych. <gasps> O no.
Musimy poszukać. On cały czas krąży koło tej kamery czwartej.
O no. To może czuję mięso.
Może ta. Cztery.
Tak, ale tak dziwnie wyglądał, taki jakiś biały był.
Ta.
O! No fishing. To kuźwa nic w tym parku nie wolno robić, ej. No fish.
Powiedz mi, gdzie jest na mapie. Jest koło kamery czwartej?
Tak, bardzo blisko. O, już nie ma go, nie ma trackingu. A nie, jest. Tak, jest bardzo blisko kamery czwartej.
Ja go nie widzę.
Jest bardzo blisko kamery czwartej. Tylko tam ładnie śledź, a ja tutaj sobie pójdę zobaczyć, czy jest jakiś domek.
Idę za tobą, bo on zaczyna się ruszać.
Cały czas się rusza.
No. On biegnie w naszym kierunku chyba, Max.
Hehe.
Się powolutku porusza, ja go cały czas obserwuję. Specjalnie. Jesus.
Ej, ta mapa nie jest wcale taka mała, ci powiem.
No nie jest mała.
Wow! O kurde.
Skok w dół byłby śmiertelny. On cały czas łazi koło tej kamery czwartej.
Widok niezły. Czuję mięso, mówię ci, zaraz się złapię.
No czuję mięso, ale chyba przez tą kamerę boi się podejść.
On nie widzi tej kamery, zamaskowałeś się ładnie.
Nie wiem, możliwe, że jego AI widzi tą kamerę.
Na pewno nie. Znaczy, czy gdzie my w ogóle jesteśmy? Tutaj na środku, okej.
W ogóle.
O, nawet na tej
Mamy zero lekarstw. Będziemy musieli lekarstwo ten.
No, trzeba by się wrócić. On w ogóle na tej małej mapce widać, gdzie on jest też, zobacz.
Tak, cały czas.
No ja muszę znaleźć lekarstwo, bo ja mam kuźwa...
On cały czas stoi tam koło tej kamery czwartej w ogóle.
Mam 1/3 życia tylko. Okej, czy są tu jeszcze jakieś zabudowania na tej mapie?
Uff.
Okej, tu jest ładne oczko wodne.
Tak, jest małe oczko wodne, poszedł na szlak, jest na szlaku. On chyba nas śledzi.
Ciekawe, jak długo będziemy mieli tego traka na niego.
Postrzeliłeś go kilka razy tym trakiem.
Bardzo dużo, tak.
Ja idę do naszego domku.
Chociaż jak mnie kuźwa tutaj gdzieś zaatakuje. A nie, to jest wieżyczka strzelnicza.
Helnica.
I mam kule karabinowe, pułapkę i rakietę.
Jej!
A po co nam te rakiety w ogóle do tego? Do flareguna?
Ja tu mam kule śledzące, nice.
One go straszą, czy co?
Tak, one go odstraszają.
Ej, to jest dobry pomysł. Jak on nas tutaj maltretuje, to ktoś mógłby strzelić w niego.
Dobra, ja już się powoli kieruję do ciebie, bo ten teren mi się nie podoba.
Karabin. Otwórz. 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 Powiem ci, że chyba więcej amunicji. Ja od razu mówię, że ja...
Mi się tutaj...
A nie, a tu są race sygnałowe. Ja od razu mówię, że chyba nie mamy więcej naboi.
Ja mam w tym momencie 10.
O, to jest lekarstwo, se wezmę. Ty masz 10, ja nie mam nic.
Ale chyba ten. Chyba te kule trakujące i tak zadają mu jakieś tam obrażenia.
Ta, zadają i go oznaczają. Ja mu zadałem też sporo obrażeń, zobacz na pasek.
No widzę, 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 widzę.
1/6 obrażeń. Nice.
Na pewno go nie pokonamy, ale to tak wiecie. Progres się nie zapisuje raczej, nie? Wow.
Ale nie, mogę zapisać. Świat został zapisany.
Czy ja słyszałem? <gasps> Jelonek!
Możesz ustrzelić jelonka.
Lejonek!
Lejonka. Dobra, co ja mam? Nie mam żadnych pułapek.
Robi się ciemno, ja muszę szybko idę do ciebie. I'm scared!
You scared?
I'm scared.
O, jest jeszcze jedna pułapka tutaj. Dobra, wziąłem.
Czy mamy jakieś lekarstwa? Tu nie ma lekarstwa?
Ty chyba masz jedno lekarstwo.
Nie mam.
Będziemy musieli wyruszyć. Weź sobie też namiot do ekwipunku, bo tutaj leży.
Po co nam kuźwa namiot?
Nie wiem, żeby go rozłożyć. Ja może sobie... Patrz, ej, Max! Max, patrz.
Jest! Znaleźliśmy gnoja!
Uuu.
O, ale zmaltretowany.
Zmaltretowany, stibagowany, o jene.
Ej! O, tu jest wieżyczka.
O, tu jest wieżyczka. Ile masz naboi? Bo ja mam 10 na 4.
5 na 10.
To sobie przeładuj.
Po co? No już 5 to jest magazynek chyba.
Nie, 5 to jest tyle, ile masz teraz. Ale nie, to jest strasznie śmieszne z tym Bigfootem, kurde.
To się okazuje, że jednak 10. Czemu śmieszne?
Nie, to tak o.
Czemu się naśmiewasz z Bigfoota? Co to ma znaczyć?
No to wygląda jak taki wielki typowy goryl na dwóch nogach, który prawdopodobnie jest prawdziwy.
Żywa legenda, ale tutaj już przejdziemy do tego, do Swampa chyba. Chociaż nie.
A widzisz tą taką ścieżkę tam u góry?
Tak, w górę. No, tam możemy pójść.
Tak, to ja bym tam poszedł.
Tam możemy pójść.
To chodź, przejdziemy skrótem, nie będziemy się trzymać szlaku.
Jesteś pewny?
Tak.
Jesteś pewny, że chcesz to zrobić?
Tak, Bigfoot nas nie znajdzie, jeżeli zejdziemy ze szlaku, kurde.
No, to nie działa tak.
<laughs>
Która godzina w ogóle? 22, okej. Szkoda, że grzybków nie można zbierać i nie można się nimi uleczyć.
Ta, nie można jakoś tego craftować. Jest to, że...
Twórcy, prosimy crafting.
No... Crafting byłby fajny w sumie.
Uuu, widzę światło.
O, Interere.
To może być kolejny survivor.
Lampę ktoś zostawił na tym. I kule karabinowe.
Coś tutaj jest? Ile masz?
4, 10 na 4.
To bierz.
Park Rules. No glass. No, aha, okej. Nic, ej, same no. Nic tu nie można robić.
Same noły. <laughs> Smuteł.
No dobra, ale tutaj już jest zamknięta ślepa uliczka.
Kurde.
No to tutaj pójdziemy do swampa.
Ja.
Ten domek to jest swamp, ale tam było rozwidlenie swamp i jeszcze coś.
No to właśnie idziemy w tym kierunku.
Więc to teraz tą drogą możemy iść właśnie tam, gdzie mieliśmy iść wcześniej. Tylko nie pamiętam, co to było.
Mhm.
Jakiś camp? Campus? Coś tam było w każdym razie.
Uff, skoczyłem na dół.
Jakieś jaskinie by się przydało pozwiedzać.
W ogóle myślałem, że to są jaskinie jakieś, by tak poukładane kamienie.
No. Można było wejść do jaskini jakieś.
Yep.
O! Day 3!
O, dzień trzeci. Okej.
Mamy jakąś określoną ilość dni, żeby go zabić? Chyba nie.
Nie wiem.
Mówię, day 720. Mamy dalej, kurwa.
On chyba za każdym dniem robi się chyba bardziej agresywniejszy czy coś.
O, o.
Więc no... Im dłużej tutaj przebywamy, tym gorzej, tak.
Tym gorzej. Super.
Ale jedną osobę już znaleźliśmy, to jest plus. Chyba musimy znaleźć wszystkie.
Nie musimy ubić Bigfoota.
I zabić wielką stopę. Tam się coś świeci. Kolejna wieża strażnicza.
Yes! Let's go. Tam może być lekarstwo.
Tak, i ten...
Jak jest lekarstwo, to ja biorę, bo jestem bardziej chyba ubity.
Stara wieża myśliwska 2.
Co masz, co masz, co masz?
O, pułapka i naboje.
To ja biorę naboje te, odsuń mi się.
I bateria noktowizyjna. Bateria noktowizyjna.
Bakteria!
Bakteria, tak.
Dobra, to ja zajdę sobie tędy, pozwolisz? A, i tu już jest swamp, okej. Tu doszliśmy do swampa.
Ta. O cholera jasna.
Ale...
O cholera jasna.
Co się stało?
<laughs> Utknąłem na półce skalnej. Oszedł!
Zginąłeś?
Mam dosłownie 10 HP. Pozwól, że się uleczę. Uff.
Ty miałeś lekarstwo.
Tak, miałem jedno.
O.
Trzeba znaleźć lekarstwo faktycznie gdzieś.
Tu może być jaskinia, coś czuję. Gdzieś przy tej ściance.
Time. Oh my god, mate. Meine Gotten.
Ja chcę pozwiedzać jaskinię.
Guten haben. Też chciałbym zwiedzić jaskinię, tylko nie wiem, gdzie może być.
Pytanie, czy w ogóle jest.
Ja bym rozstawił gdzieś jeszcze pułapkę, ale dalej od tej kamery czwartej, która tam jest.
No tak, no pułapkę mamy niedaleko tej kamery, więc nie ma co tutaj rozkładać.
No.
Utknąłem przez chwilę. O, i tym szlakiem żeśmy nie szli.
Tym szlakiem nie szliśmy.
Tu będzie rozwidlenie w prawo i może być jakiś kierunkowskaz.
Nie ma rozwidlenia, jest po prostu wyjście do góry. No to chodźmy.
No ale jest ścieżka.
Tak, jest ścieżka, ale chodźmy.
A, no to jest. Czego teraz tym razem nie wolno? No climbing, kuźwa.
<laughs> Ograniczony park.
Jesus. Gdzie to jest? Muszę wiedzieć, żeby tam nie pojechać.
Tak, to wygląda ciekawie.
Obiecujące.
Jakbyśmy gdzieś tu mniej więcej mieli jaskinię, I think.
To ty poszukaj jaskini, ja pójdę tą drogą tutaj.
Sobie jeszcze gałązki pozbieram. Ciach, ciach, ciach.
To nieograniczoną ilość możesz zebrać?
Mam ograniczony tam chyba do 14.
No.
Tutaj jest ścieżka jeszcze, Max. Jest jaskinia!
Ja idę tą ścieżką. O, idę!
Idem!
Chodź, chodź.
Idem! Poczekaj, ja chcę też wejść do jaskini i zobaczyć, co tam jest. Na pewno będzie ciało.
I może przy tej jaskini rozłożę pułapkę?
Pułapkę i kamerę.
Tylko kamerę gdzieś dalej.
To ja rozłożę kamerę tutaj na ścieżce. O, tak tutaj. Kamera. Cyk. O.
Może gdzieś, nie wiem, ukryta bardziej tutaj, w tej paprotce. Tu.
Poczekaj. Ja tu niech będzie sobie tak na środku. Ja zobaczę, co daje ten sygnał. Uwaga. Idzie. <gasps> A!
Słyszę go.
What the fuck? Czy ja wpadłem w pułapkę?
Tak, wpadłeś w pułapkę!
Nice.
O, ty, o nie, on mnie bije! Idzie po ciebie!
Zostaw mnie!
<laughs>
A! No! No, raca sygnałowa! Au! Jak mnie rzucił!
Och, kurde, panie.
Ale nawet go nie uszczeliłem. Wpadłem w pułapkę jeszcze. Akurat pobiegłem tam, gdzie pułapkę postawiłeś, nie? To chyba jest jego jaskinia raczej. Czy ja ją zdezaktywowałem ją. Super, jest świetnie.
Tak, <laughs> bo wlazłeś w nią.
Dobra, cicho, nic.
On chyba wyczuł mięso i pobiegł w tym kierunku.
Ja idę. Może. Nieznana jaskinia.
Dobra.
O! O! O!
O, rozwalone zwłoki. Pięknie.
Edward, o Jesus! Jak zmaltretował.
Ale to jest ona. W ogóle zauważyłeś?
Ona?
Ona nie ma twarzy. Ubrania są nienaruszone. Jak on ją zjadł?
Nogę zjedzoną ma tylko.
To mnie ciekawi. No, ja wezmę może karabin do ręki. Tak for sure.
Ale czekaj, ale poza tym mamy jeszcze co? Kamera, karabin, pistolet, raca sygnałowa. Aha, to jest tylko raca, dobra.
Jeszcze mamy drona, ale dron raczej się na nic nie zda, skoro on nas tak łatwo znajduje.
No, ja nie wiem, po co jest dron chyba. Tak naprawdę, nie wiem, żeby sobie pozwiedzać tylko mapę.
Ta. O!
O, co jest na stole? Błagam, lekarstwo.
Naboje karabinowe.
Bierę.
Tutaj można puścić drona.
Z paralotni też można latać tutaj, przynajmniej tak jest tutaj napisane. Hang gliding.
To czekaj, puszczę tutaj drona. Polataj sobie, zwiedź.
Controlled by Maxplaier.
Tak.
Aha.
Tylko wiedz, że dron ma ograniczoną odległość.
A jak się nim leci w górę? A, spacją, dobra.
A shiftem zlatujesz w dół. Jak w Minecrafcie, na Creative'ie.
To możemy teraz tam zejść na dół, ale to tam już w sumie żeśmy zwiedzili. No nie poszliśmy tak naprawdę w dół mapy.
Ta. W dół, ja bym teraz poszedł w dół, tylko musimy jakoś inteligentnie zejść w dół. Tylko jak?
A z tym może być problem.
A nie, nie ma problemu, tutaj.
A, tutaj jest zejście, dobrze. Jak ja mam mało życia!
<laughs> Ile masz?
Kuźwa, nie wiem, z 5%?
Uff. Uff.
No uff. Big uff.
Trzymaj flarę w ręku, na wszelki wypadek jakby biegł w naszym kierunku.
A flara go odstraszy?
Tak, flara go natychmiastowo odstraszy.
O, dobrze.
Ja wezmę sobie kule śledzące, żeby go trafić.
W ogóle jak trzyma tą flarę, weź sobie flarę do ręki, zobacz, jak on ją trzyma. Normalnie jak ten paluszek taki.
<laughs> Wilkeł, słyszałem wilkeła.
Uuu.
Me don't like it.
Musisz mnie chronić, bo jak on mnie ugryzie, to jestem...
Dziabnie to you are dead, not big surprise.
I'm dead. Pytanie, czy możesz mnie podnieść? Co to jest? Ale to grzyby, Boże, wygląda jak jakieś zwierzę.
Też nie da się ich podnosić, a nożem?
Dobra, chodźmy tutaj w dół. Chyba nie.
Nie, nie można.
Hua!
Dałoby się znaleźć gdzieś jakieś apteczki.
Nie, to naprawdę, to tylko po jednej sztuce mamy na osobę?
To jest głupie.
Na całą grę? No trochę.
Przecież pan duża stopa nas ciachnie na kilka strzałów.
Znowu mi się ambient włączył jakiś.
I jeżeli jest ambient, to prawdopodobnie jest gdzieś blisko.
To nie jest dobry. O!
Nie wiem, co to było.
Jest ambiencik.
I jest chyba gdzieś blisko. Ja bym skręcił w prawo, tą ścieżką całą. Tą malutką.
To ja. Tak. Takim odchyłkiem małym.
Tak, i tam może coś znajdziemy. Tutaj coś jest. Tutaj jest dom.
O, jest domek.
Jest dom oraz... Groby?
Groby. Zobaczmy, co jest w domu. Błagam o lekarstwo.
Jest lekarstwo!
Give me.
I użyj.
Nom jedno, nom drugie. Kamera noktowizyjna, nom biorę.
I użyj sobie jednego. Użyj sobie jednego. Na wszelki wypadek.
Och, jak ja sobie użyję. Jak ja sobie użyję.
To wezmę racę.
Jest, jestem zdrowy.
Ech. Nie, czemu tu nie można kłócać?
Jestem zdrowy.
Halo. Myślałem, że można.
Wiesz, co ja proponuję zrobić?
No.
Zapisz tutaj świat i skończymy tu.
To on odcinek?
Tak.
Okej.
Oh my god.
Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że teraz w aktualnej chwili nas wielka stopa nie najdzie, bo to byłoby...
Jesteśmy w domu, więc raczej nie ma szans.
Tak, tam coś za domem jest, ale sprawdzimy to w następnym odcinku. Tak czy inaczej, dzięki, że oglądaliście.
Yep.
To był Bighfoot wraz z Maxem. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.
Nara!